Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grać w Rivals. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Dobra, ja bym wybrał, ale albo nie, to dobra, to. Czy będę ja? Nie, Chocki. Dobra, snajperka może być, rewolwer, sierp i apteczka. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało, bo jak nie, to was zjem. Dobra. Nie, chowam się. Shit, headshot! Jo, ale headshotcik. Ech, mam nadzieję, że wam się będzie podobało. I jeden się właśnie wylogował z przeciwnej drużyny, więc S. Szkoda, że Adyk z nami nie gra, bo kupił apteczkę i jest nawet mocny. Nie pytajcie, co to za dźwięk. Może to być telefonu dźwięk. 30. O! Aha. Stary ratuj. Brawo! Stary bacon. <laughs> Stary bacon. Leżał. Stać, policja. Stać, policja. Dobra, tu jest. Dobra, tu jest. A. O. Jest, 30. To kto unlucky? Ale dobra. Siema. Szybko zmienię bronię, ale na pułapkę. Ui, ja latam! Ale ja wiem, gdzie jest już, tam będzie wychodził. 70. Ach. Hej no, stary. Uuu. Ale miałeś, stary, widownię dwóch osób. Uj, okej, widzę go. O. O. 70. O.
Co ty robisz? No co ty? O, ale minka. Jak coś, to wydałem bardzo dużo kluczy. Nie pytajcie dlaczego, ale... Nie pytajcie, dlaczego mi miałem 200 i mam 0. Ale to nic. O. No. Zrobię wam cięcie. A. I chyba nie zdążę. <laughs> Jesteśmy. Nie, to. No nie, ja się przy tej mapie. Karabin, rewolwer, nożyk i mołotow. A tu jest. Dobra, jest mołotowik. I teraz lecimy. On ma tą... No, też ją mam, ale ona jest tak wkurzająca, że ja nie wiem. Jest! Na jednym magazynku. Chyba. A on ma 42 level, a ta broń bo kosztuje 35. Z czego mi się zdaje? No chyba 35 może być. No gdzie on? Gościu Bambik. Dobra, ja jestem Bambik. O nie. On gra na telefonie i ma automatyczne strzelanie. To się pożegna. Nie pytajcie, a czego taka broń była fajna. Dobra, jest. You. You. Yeah, baby. Ale playkonek. Ta broń była w sumie fajna i ten kolor nie fajny, ale założyłem. Będę bambikiem. Kurde no. To ja ci zrobię jaja. No chodź ty mój bambiczku tutaj. Chodź, chodź, no chodź, no chodź. Bambiczku mój kochany, no chodź do tatusia. Dobra, sorry.
Wiesz. No i grałeś się i to mocno. Pułapki. Ja kocham pułapki, kocham trollować i kocham denerwować. No i proszę. Ins, ins, ins. Nie, nie, ja jestem szefem kuchni. Tutaj, tutaj, tu. Ej, ty Bambik! Esa, esa, esa. Mam Bambik, chodź tutaj. O nie, kryje się. Kryje się. Dobra, ale Bambik. Ale teraz pójdę o krok dalej i spuszczę mu to na głowę. O co? O, ja latam! Bye bye, gościu. Gość! Bye bye. Miałeś fajne, a teraz przegrasz. Przecież te pułapki. Czekaj, czekajcie. Dobra. Jeszcze kończ. Kolejny film będzie może dzisiaj, może kiedy indziej. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Więc pa pa!